Maestro to film biograficzny, który właśnie w tym momencie można obejrzeć na Netflixie. Za reżyserię tego filmu odpowiada Bradley Cooper, za scenariusz tego filmu po części odpowiada Bradley Cooper, bo napisał go do spóły z Joshem Singerem i za główną rolę w tym filmie odpowiada Bradley Cooper, ponieważ to on wciela się w rolę kompozytora Leonarda Bernsteina. A w tej filmowej ekranowej przygodzie Bradleyowi Cooperowi towarzyszą Carey Mulligan, Jeremy Strong, Michael Urie czy Maya Hawke. Maestro to opowieść miłosna stanowiąca kronikę trwającej całe życie skomplikowanej relacji legendy muzyki Leonarda Bernsteina i jego żony Felicji. Wkraczamy powoli w taki sezon około oscarowy, więc i mój kanał przechodzi z takiego bardziej blockbusterowego fokusu w taki fokus właśnie bardziej filmów, które potencjalnie gdzieś tam mogą zostać nominowane do różnych nagród. Ale to wcale nie znaczy, że nie chciałam obejrzeć filmu, jakim jest Maestro, bo ostatni film Bradley'a Coopera, czyli Narodziny Gwiazdy, to jest film, który naprawdę uwielbiam i soundtrack z tego filmu słucham raz po raz i bardzo często na nim ryczę. Także chętnie powitałam fakt, że na Netflixie można oglądać Maestra. I zacznę od rzeczy, które w tym filmie podobają mi się najbardziej. I są to rzeczy tak naprawdę związane z tym, jak ten film jest nakręcony. Jeśli ktoś jest takim uważnym obserwatorem filmów pod względem takich technikaliów, to na pewno zwróci uwagę na to, że oprócz tego, że film raz jest czarno-biały, po czym nagle jest kolorowy, to zmienia się też aspect ratio całego filmu. Ma to naturalnie związek z tym, że cała historia opowiedziana jest na przestrzeni dekad, kiedy kino się zmieniało i to znajduje swoje odzwierciedlenie w tym, jak ten film jest nakręcony. Co bardzo mi się podoba, aczkolwiek momentami dla mnie pobrzmiewa takim delikatnym fałszem, ale nie będę się do tego zbytnio przypierdzielać, bo uważam, że to nie ma sensu i może to tylko być testament mojej ignorancji. Ale zdecydowanie czuć, że w każdej tak jakby odsłonie, w której zmienia się nieco sposób prezentowania nam filmu Maestro, jest to jakieś nawiązanie do kinematografii znanej epoki. No i dla mnie to było najbardziej widoczne w tej pierwszej fazie czarno-białej. Jest kilka naprawdę takich fantastycznych ujęć, które przywodzą mi na myśl filmy z Marilyn Monroe i Audrey Hepburn. Nie mogę powiedzieć, że była jakimś wielkim wyjadaczem kina z tego okresu czarno-białego, ale rzuciło mi się dosyć mocno w oczy. Zwłaszcza, że to, jak to jest nakręcone, jest poparte takim dość specyficznym soundtrackiem, który jest narzucony w tło. Gdyby to był film osadzony w dwudziestym pierwszym wieku, to na pewno taka muzyka nie zostałaby podłożona pod to, jak dziewczyna wysiada z autobusu i idzie sobie w kierunku kamery. To zdecydowanie soundtrack nie byłby bardzo bombastyczny i taki, i taki intensywnie instrumentalny, a tutaj właśnie taki jest. Intensywnie instrumentalny, to brzmi kretyńsko. Bardzo podoba mi się też sam początek pierwszego aktu, w którym mamy taki tracking shot, który jest bardzo dynamiczny, bardzo specyficzny, bardzo dobrze moim zdaniem tutaj energia tego, jak to zostało nakręcone, miesza się z tą taką frenetyczną energią Leonarda Bernsteina, który właśnie usłyszał, że ma tego samego dnia dyrygować orkiestrą po raz pierwszy w Carnegie Hall. I to jest coś, co podoba mi się szalenie. Mam miejscami wrażenie, i czyli jednak powiem to, czego miałam nie mówić, że stylistyka tego filmu momentami zatraca się, jeśli chodzi o narrację i te dwa elementy ze sobą trochę nie współgrają i że tak naprawdę ta cała zabawa z kamerą, z aspektem, z kolorami jest trochę taką wisienką na torcie i mrugnięciem oka do bardziej tych zorientowanych niż takim faktycznie walidnym środkiem, który ma podbić przekaz całego filmu. Oprócz tego uważam, że dwie główne role w tym filmie są zagrane naprawdę bardzo, bardzo dobrze i wcale się nie dziwię, że oni zaczynają teraz być nominowani do wszystkich możliwych nagród, począwszy od Złotych Globów, a zakładam, jest na to spora szansa na Oscarach skończywszy. Bo Bradley Cooper, chociaż bardzo rzuca się w oczy, przynajmniej dla mnie, to jak mocno jest wystylizowany na Leonarda Bernsteina i jak bardzo nie brzmi jak taki standardowy Bradley Cooper, to też w sposobie tego, jak się rusza, jak moduluje głos, jak porusza dłońmi, zupełnie nie przypomina znowu tego takiego standardowego Bradley'a Coopera i dlatego uważam, że to tak jakby podbija ten fakt tego, że Leonard Bernstein został przez niego bardzo dobrze zagrany. Też oczywiście niesamowite propsy do tych kilku scen, w których on stoi przed całą orkiestrą i czasami ujęcia naprawdę są bardzo, bardzo długie, a on tam stoi i macha z całej siły rękami. Ja sobie nie wyobrażam, który to był take, ale pot leje się strumieniami i za taki bardzo mocno fizyczny performance ja zawsze daję mega solidne propsy. Ale tak naprawdę sercem tego całego przedsięwzięcia jest dla mnie Carey Mulligan. Ja tutaj nie miałam totalnie wątpliwości, że ona będzie świetna, bo szalenie podobała mi się ostatnio w filmie Obiecująca młoda kobieta, której recenzję też możecie zobaczyć na moim kanale. I Carey Mulligan z jednej strony gra kobietę, która jest bardzo stoicka, z drugiej strony to jest kobieta, która jest bardzo elegancka i jest w stanie zachować twarz niezależnie od okoliczności, a te są w sumie dość mocno skomplikowane. Jest to też postać, która bardzo dobrze skrywa swoje emocje, ale jednak Mulligan odsłania dosłownie taki rąbeczek prawdziwego stanu psychicznego swojej postaci. Dzięki temu możemy po prostu widzieć, że jeśli ona mówi jedno, to tak naprawdę potencjalnie może myśleć odrobinkę coś innego. I to też jest dla mnie testament tego, jak wyborny warsztat ma Mulligan. I ona tak naprawdę jest dla mnie kotwicą tego całego filmu. Bez niej ten film by się rozsypał, a przyznam się szczerze, już w tym momencie dla mnie on jest dość chaotyczny i nieuporządkowany. Już w samym opisie fabuły powiedziałam, że to jest film, który jest kroniką dekad związku między Leonardem a jego żoną Felicją. I okej, z jednej strony tak jest. I w tym aspekcie totalnie sprawdza się to, co powiedziałam, czyli Carey Mulligan jest taką kotwicą tego całego filmu, to ona jest tym słońcem, a wokół niej tak naprawdę obraca się cały ten film, albo też tak nam chcą powiedzieć, bo film jednak nazywa się Maestro. Film też ewidentnie nie może się zdecydować na to, co tak naprawdę jest słońcem w ramach tej produkcji, czy to ma być relacja między Leonardem a Felicją, czy to ma być Leonard, jego taka próba stwierdzenia, kim on chce być w życiu na różnych jego płaszczyznach, czy to jest film na temat tego, czy Leonard Bernstein był homoseksualistą, biseksualistą, czy po prostu lubił eksperymentować i nie był pewny, czego tak naprawdę chce. I ja w momencie, kiedy film nie może się zdecydować, to ja też zaczynam się przestać móc zdecydować i przestaję się również koncentrować na tym, co tak naprawdę rozgrywa się przed moimi oczami. Film zaczyna się tak, że myślę sobie, dobra, to jest tak naprawdę retrospekcja, bo film zaczyna się tak, że Leonard Bernstein już w takim późnym, dość podeszłym wieku opowiada coś jakimś dziennikarzom, którzy przychodzą do jego domu, więc cały film jest tak jakby retrospekcją. Więc w pewnym momencie łapię się na tym, czy ten film to jest tak naprawdę narracja puszczona przez pryzmat nierzetelnego narratora, czyli że wiadomo, że Bernstein tam niektóre rzeczy, które podkoloryzowuje, Troszeczkę y, może przeinacza niektóre fakty, może zmienia troszeczkę punkt widzenia, żeby się może trochę bardziej wybielić, wyjść na jakiegoś takiego fajniejszego w ogólnym rozrachunku. Też miejscami to tak trochę leci fantastyką. Jest taka scena w tym pierwszym segmencie czarno-białym filmu, kiedy on i Felicja tak jakby zaczynają się dopiero spotykać i on ją zabiera na próbę przedstawienia i nagle wszyscy zaczynają tańczyć i nagle wszyscy znają układ i to jest takie dość dziwne. I tutaj element taki fantastyczny zmiesza się z tym realistycznym i myślę, że z jednej strony to jest właśnie ten, ten gimmick filmu, który nam na przestrzeni dekad pokazuje różne rzeczy w różny sposób, ale dla mnie to było takie jednostkowe, epizodyczne i przez to, że więcej takie fantastyczne sytuacje, czy ta parafantastyczne sytuacje się nie zdarzyły, to ja tamtej sytuacji nie jestem w stanie odczytać serio i totalnie nie wiem, jak ją interpretować. Może, bo po prostu jestem głupia. No i ten film właśnie tak sobie kluczy między rozterkami Bernsteina na temat jego y, fantastyczności i jego nacierania się swoją zajebistością, jego burzliwego związku, jego takiego, o ja nie wiem, czy, czy dziewczynka, czy chłopaczek, żeby życie miało smaczek. Zwłaszcza, że w kwestii tego ostatniego, to tak naprawdę co mnie to obchodzi. Jeśli to ma nam pokazać, jak złożoną postacią był Leonard Bernstein, jaki on był ludzki, jak wiele miał twarzy, to wszystko pięknie, ładnie, ale jeśli to miałby być jakiś hołd dla tego twórcy, to ja tak naprawdę tego do końca nie widzę, bo w moim odczuciu Bradley Cooper odmalował go być może i bardzo tak wiernie, obiektywnie i w bardzo ludzki sposób, ale z tego obrazu wychodzi, że Bernstein był po prostu dupkiem, przynajmniej w moim odczuciu. Bo szczerze, ja naprawdę mam problemy z kibicowaniem takim postaciom, które decydują się na jakieś kroki, a potem nagle zaczyna szczypać je w tyłku, zaczynają odczuwać jakąś taką niewygodę życia, nagle powietrze w pomieszczeniu, w którym przebywają razem z innymi ludźmi, jest zbyt duszne i zaczynają się jakieś takie bardzo dziwaczne ruchy. Bardzo nie lubię takich narracji, zwłaszcza jeśli mamy dojść do tej konkluzji, że och, to jednak była taka wielka, wspaniała miłość, a on tak naprawdę zwraca się do niej bez szacunku, traktuje ją jako taki pewnik w swoim życiu, który zawsze tam będzie, niezależnie od tego, co on nie nawywija na boku. Jest po prostu zwykłym gaslighterem, bo może naprawdę srogo nawywijać, a potem przyjdzie, powie, że kocha i wszyscy dookoła stwierdzają, że ona musi mu wybaczyć, no bo przecież powiedział, że kocha, no to kocha. Banda cholernych enablerów. I bardzo nie podoba mi się właśnie ten taki kierunek, który zdaje się Cooper gloryfikować w ramach właśnie tej produkcji, że Bernstein był artystą, którego ciężko było zamknąć w jednym pudełku. I to jest dla mnie takie hurdur, jestem wielkim artystą i ja muszę teraz cierpieć. Patrzcie na mnie, jakim ja jestem artystą, bo cierpię i mój ból to jest lepszy niż twój, droga Felicjo, bo ja to jestem wielkim artystą i ja jeśli nie cierpię, to nie tworzę. I nikt tego nie rozumie. Więc dlatego robię jakieś dziwne z dupy rzeczy, a potem wracam do domu z podkulonym ogonem i w dupie mam to, że tobie jest tym źle. Ja tutaj tak naprawdę nie widzę przez to udręczonego geniusza, tylko widzę gościa, który był okrutnie zapatrzony w siebie i myślę, że zasłużył na to, żeby dostać o wiele bardziej od życia po dupie niż wydaje mi się, że dostał, patrząc z perspektywy tego filmu. Oczywiście Biorąc pod uwagę końcówkę, no wiadomo. Także ogólnie siadając do tego filmu, to wydawało mi się, że jeśli ten film zaczyna być nominowany do różnych nagród, to musi być dobry. No i może jest dobry, ale nie w takim moim rozumowaniu. Znaczy oczywiście performance'y w tym filmie są naprawdę na poziomie, zwłaszcza te dwa główne, tak jak powiedziałam. I one naprawdę dowodzą wielkiego kunsztu i warsztatu artystycznego obojga tych aktorów. Ale tak naprawdę to im dłużej na niego patrzę, to tak myślę sobie, że on był miejscami trochę nudny, trochę nie urywał totalnie dupy. Historia, którą pokazał, nie sprawiła, że teraz będę myśleć o Bernsteinie jako demiurgu i półbogu. I to, co też mnie właśnie strasznie wkurza w tym filmie, to jest to, że on po prostu nie jest w stanie się skupić na jednej rzeczy. Że on tak się lekko wypuszcza, a potem się cofa. Że tak chciałby coś, ale jednak się z tego wycofuje. I epitomą tego dla mnie i takim najlepszym przykładem dla zobrazowania tego, co ja czuję w odniesieniu do tego filmu, jest scena w katedrze w momencie, kiedy Bernstein dyryguje symfonię Mahlera. Swoją drogą ona jest naprawdę piękna, ja nigdy wcześniej się nie skupiałam aż tak bardzo na Mahlerze i wow, jestem pod wrażeniem. I na początku ta scena rozgrywa się tak w miarę spokojnie. Jest jakiś najazd, jakieś cięcie, tu widać sekcję, tu widać chór, a potem nagle kamera skupia się w całości na Bernsteinie i robi najazd, odjazd, przejazd w jedną stronę, w drugą stronę i jest króciuteńkie cięcie w międzyczasie, ale tak naprawdę całe to ujęcie, w czasie którego cały czas Bradley Cooper macha niesamowicie rękami, pot mu cieknie po prostu wszędzie i on jest taki in the zone, co bardzo dobrze oddaje to, jak Bernstein dyrygował, bo on dyrygował po prostu całym sobą i twarz mu się ruszała nieprawdopodobnie. I scena tak trwa i rozpędza się, i rozpędza się, i muzyka zbliża się do crescendo. I ja już sobie myślę, o Boże, oni to zrobią na jednym take'u, to będzie takie zarąbiste. I dosłownie na samym crescendo, na samym wykończeniu jest znowu ujęcie na sekcję smyczkową, jest znowu ujęcie na chór, jest powrót na Bradley'a Coopera i <laughs> uważam, że to jest niesamowity fuck up, jeśli chodzi o edycję tego filmu, bo myślę, że o wiele większy impact i o wiele większy impet tego wszystkiego byłby, gdyby to już zostawić na tym jednym ujęciu do końca, bo to mnie autentycznie zauroczyło. Tamten fragment mnie zauroczył do momentu, kiedy nie został zepsuty i powietrze po prostu w całości uszło z balonika. Także taki właśnie jest ten film. To jest taki balon, który ktoś przekuł i z niego tak powietrze powoli schodzi, schodzi, schodzi. Denerwują mnie niektóre rozwiązania scenariuszowe, zwłaszcza w drugiej części, zwłaszcza pod sam już koniec. Bardzo nie podoba mi się, jak zostaje spuentowany cały ten wielki wątek jego i jego żony. Uważam, że on jest taki troszeczkę bez szacunku i w ogóle tego nie rozumiem. Co po raz kolejny dla mnie tak jakby stoi w opozycji do tego, co twierdzą wszyscy, mówiąc, że osią tutaj jest ta miłość, a ja mam takie wrażenie, że, mm, że to był tylko pretekst. No i ogólnie myślę, że tak, że film się będzie gdzieś tam przewijał, będzie nominowany, ale powinno się to moim zdaniem skupić zdecydowanie na aktorstwie, bo jeśli chodzi o historię, to ja jestem sfrustrowana tym wszystkim, sfrustrowana na tyle, że ja temu filmowi daję pięć na dziesięć i myślę, że jeśli ktoś jest bardzo ciekawy, to jak najbardziej może sięgnąć, bo moim zdaniem zawsze fajnie jest jednak zweryfikować jakieś swoje odczucia i wizje, a nie tylko sugerować się tym, co mówią krytycy na YouTubie. Ale dla mnie ten film to tak naprawdę jest zawód, bo ja po Bradley'u Cooperze spodziewałam się naprawdę czegoś więcej, bo ja wiem, że on potrafi, ja wiem, że on jest zaangażowany, on obstawia po prostu tak wiele pól w czasie produkcji, że to jest po prostu aż niesamowite, że przy tym wszystkim jest w stanie być tak autentyczny i tak przemyślany przed kamerą, ale po prostu w tym filmie czegoś mi brakło. I jest mi trochę smutno. Mam trochę, trochę też takie wrażenie, że jestem trochę odosobniona w swojej opinii, bo słyszałam kilka innych opinii innych ludzi i one zdają się być raczej pozytywne, a moja jest taka mech. Ale to może wy mi powiecie, może ktoś z was widział Maestra, może ktoś ma inne odczucia, może ktoś jest w stanie wytłumaczyć, dlaczego ten film jest taki burdelarski i może właśnie powiedzieć mi, że nie jest burdelarski, to serdecznie zapraszam w komentarzach. Wydaje mi się, że jest szansa, że ten film pojawi się w czasie świąt, jeśli tak, to wesołych świąt, no a jeśli nie, to szczęśliwego nowego roku, bo prawdopodobnie w takim razie wyjdzie gdzieś między świętami a Nowym Rokiem. A tymczasem co? Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzania mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.